Cześć, z tej strony Dritter, a my jesteśmy na kolejnej mapce z Minecrafta. Więc y, zostawcie łapeczkę i subskrypcję, a my lecimy od razu bez cięcia. Autorem mapy jest Skintentric, taki skinek, fajny skinek z kapturkiem. Ja mam apaszkę, jakby ktoś nie wiedział. Taką super, bo jest pandemia. Jest start, informacje, Graj na Adventure, mam, graj na Peaceful, mam, yy, nie oszukuj, mam, co? A powiedziałem przez dziewięć godzin, to się napracował chłopak. Dobra. Nowe zadanie, wyjdź z domu i udaj się do McDonalda. Ale miałem dziwny sen. Dobra. Bo oczywiście to jest tak specjalnie moja ściana, bo ja chciałem mieć czarną ścianę. I pytanie, czy... Dobra, nie ma pytania już. Idźmy do McDonalda. Ja bym chciał mieszkać tak blisko tego McDonalda, to byłoby mój ulubiony rejon. To pis- co ja tam pisało? Na czym jest czat tutaj? Dobra. Udaj się do McDonalda. Yy, McDonald. Muszę tą... A tędy trzeba wyjść, dobra. Bo tematu. Dobra, tu są ludzie. Witam McDonaldzie, zamówienie klientów są widoczne na tabliczce. Wejdź do stanowiska naprzeciwko, zobaczyć przy suficie. Pytanie, dlaczego jestem w tyle? Ja po prostu zacznę tak, wejdź do stanowiska naprzeciwko, zobaczyć na wyjście zamówień oraz stolik, podejść do stolika zamówienia, aby zyskać cash. Dobra. Tu jest jakieś zamówienie. Stanowisko numer jeden, stanowisko numer dwa, yy, stolik trzy. To? Co tu pisze? Nic nie widzę, no nic. Co tam pisze? Coca-Cola, frytki małe. Dobra. Napoje. Coca-Cola. Podgrzewacz hamburgerów. Kozak. Bo czemu tam command bloki widać? I frytki małe. Dobra, byku. Ja już ci niosę, niosę ci. Stolik numer dwa. Trzy, stolik tu, dobra, byku, byku. Dobra, witam, to panie, dziękuję, dwanaście złotych, dobrze, dziękuję. Pa, jestem teraz bank. Jako was sprzedać na twój konto dwanaście złotych. Ja teraz jestem milionerem, dobra, co jest teraz jeszcze? Pepsi, hamburger, stolik numer trzy. Dobra.
O, dobra, mamy piękny hamburgerek. To jest chyba głowa. Tak. To jest głowa. Kozak, zróbmy sobie jeszcze jednego. Będziemy chodzić z hamburgerem na głowie. Napoje. I on chciał Pepsi. No w ogóle napiszcie w komentarzu, czy wolicie Pepsi czy Colę. Dobra, daję mu. E, witam panu, dziękuję, zaraz panu prześlę pieniądze. U ostatni klient, jeszcze tylko do Biedronki pójdę kupić chleb na kolację. E, bo, bo się skończył. Dobra, nowe zadanie. Jakie nowe zadanie? E, uda się do... wyjść, dobra. Idę z McDonalda i idę do Biedroneczki. Oczywiście zamknę, żeby przeciągów żadnych nie było. I w Biedronce tam, ram, pam, pam, pam. Chleb. Donate extra. Chleb. Mam jeden chleb kupić? Ile chleba? Yy, no chyba, chyba jeden chleb nam wystarczy. Sobie idźmy teraz, zapłaćmy za wszystko. pięć złotych, jasne będzie pięć złotych. Jako, o, koniec mapki, pierwszy raz, dobra. Mapka była fajna, choć mogła być dłuższa. Yy, kawy po prostu tu jest. Dobra, to to mapka byłaby na tyle. Gdzie jest mój ke... Dobra, map... <laughs> Jestem chlebem. Chlebie, chlebie, jadłbym cię cały dzień. Chlebie, chlebie, posmaruję kanapkę. Chlebie. Dobra, bez cringe'u. Dobra, to było na tyle. Cofnij się, Dritter. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Krótki odcinek, była krótka mapka. Cześć!